Cześć, kolejne zadanie od Maćka w ramach darmowych korepetycji, czyli jak masz zadanie, którego nie umiesz rozwiązać, wyślij mi je na matematykazpasją@gmail.com, ja Ci rozwiążę i rozwiązanie wrzucę na YouTube'a. W zadaniu piątym jest oblicz pochodną następującej funkcji w danym przedziale f od x równa się 3 logarytmy z x kwadrat przez x plus 1. Niestety nie ma podanego przedziału. No ale nic, no po prostu policzę tą pochodną w takim razie, więc mamy do policzenia następującą pochodną. 3 logarytm naturalny, kreska ułamkowa, albo nawet nie taka kreska ułamkowa, tylko taka. I tu mamy x kwadrat w liczniku, a w mianowniku mamy x plus 1. Dlaczego tak to zapisałem? Czekajcie, może tak. Dobra. Dlaczego tak to zapisałem? No ponieważ teraz idealnie będzie widać, z czego będziemy liczyć pochodną. Będziemy wykorzystywać te trzy wzory, chociaż ten ostatni jest, wiadomo, każdy powinien go znać na studiach. I tutaj jest pierwszy wzór, czyli ten, że pochodna z logarytmu z f od x, tak? Oczywiście pochodna z logarytmu to jest 1 przez x, ale jak my tu mamy f od x, czyli nasze x kwadrat przez x plus 1, to tu powstanie 1 przez f od x, ale jeszcze trzeba będzie policzyć pochodną tej funkcji złożonej, tak? Jeżeli do końca nie wiesz, co to jest pochodne funkcji złożonych, na moim kanale znajdziesz 40 albo 50 zadań z pochodnych rozwiązanych i tam właśnie tłumaczę, jak się liczy pochodne funkcji złożonych. Czyli teraz tak, zastosujmy ten wzór. Oczywiście tą stałą trójkę mogę sobie wyciągnąć <clears throat> przed pochodną. Czyli teraz będziemy mieli tak, 1 przez nasze f od x, a więc x kwadrat przez x plus 1 razy pochodna z tego f' od x, czyli właśnie z x kwadrat przez x plus 1 w nawiasie prim. Ok? Dobra. No to lecimy teraz tak. Trójkę przepisuję, a raczej tą trójkę sobie wrzucę na górę, ok? Czyli to będzie tak. 3. Skoro jest 1 przez x kwadrat plus 1, to żeby pozbyć się piętrowego ułamka, a jedynka jest na górze, to ten mianownik oczywiście odwracam sobie, czyli będę miał x plus 1 przez x kwadrat. Ok? Dobra. Razy. No i teraz zostaje mi tylko do policzenia ta pochodna. Ta pochodna to znowu jest pochodna ilorazu dwóch funkcji, f przez g. F w naszym przypadku to jest oczywiście x kwadrat, a g w naszym przypadku to jest to nasze x plus 1, ok? A to jest nasze f, to x kwadrat. Dobra, i teraz tym fioletowym rozpiszę sobie tą pochodną. Czyli to będzie kreska ułamkowa i lecimy tak. F', czyli pochodna z licznika. Pochodna z x kwadrat to jest oczywiście 2x razy g, czyli przepisuję sobie moje x plus 1, czyli mój mianownik. We wzorze jest minus. Teraz przepisuję funkcję f, a więc x kwadrat i mnożę przez pochodną funkcji g, czyli pochodna z x to jest 1, pochodna z jedynki to jest 0, czyli mnożę to po prostu przez jedynkę. Tak? I to jeszcze wszystko ma być przez g kwadrat x, tak? Czyli funkcja g podniesiona do kwadratu, czyli x plus 1 do kwadratu. Ok. Teraz co dalej będę robił? <clears throat> Dobra, tu jest mnożenie oczywiście. Po pierwsze tak, tutaj w mianowniku skoro jest x plus 1 do kwadratu, to to jest x plus 1 razy x plus 1. Czyli to jedno x plus 1, czyli dlatego kasuję tylko kwadrat, skraca mi się z tym x plus 1. To po pierwsze. Czyli tutaj mi zostanie, ta trójka już tym razem do licznika pójdzie, a tutaj zostanie tak, 2x razy x to jest oczywiście 2x kwadrat, 2x razy 1 to jest 2x, <clears throat> x kwadrat razy 1 to jest minus x kwadrat minus, bo tu był minus, przez x plus 1. Dalej. Trójkę przepisuję. Znaczy tak, ja już sobie to wezmę wszystko na jedną kreskę ułamkową. Trójkę sobie przepiszę. <clears throat> Tu otrzymujemy tak. 2x kwadrat minus x kwadrat to jest x kwadrat plus dwójkę przepisuję. I tu oczywiście jest nawias. <clears throat> I teraz mamy w mianowniku mamy x kwadrat razy x plus 1. To sobie wymnożę, czyli będę miał 3x kwadrat plus 6x przez x kwadrat x plus 1. W liczniku wyciągnę sobie x przed nawias, czyli zostanie mi 3x plus 6. Przepiszę mianownik i jeszcze sobie skrócę. Znowu x kwadrat to jest x razy x, czyli ten 1x skróci mi się z tym x na górze i ostatecznie otrzymuję, że to będzie 3x plus 6 Przez, w mianowniku zostaje x razy x plus 1. I mamy policzoną naszą pochodną. Tego przedziału nie było podanego, szkoda, ale nie jest podane, więc w tym momencie nie mogę tego też zastosować. Tu już się na pewno nic nie skróci, bo jak trójkę wyciągnę przed, to będzie x plus 2, więc już mi się nic nie skróci. Więc to jest policzona nasza pochodna z trzech logarytmów x kwadrat przez x plus 1. Jeżeli macie pytania, śmiało w komentarzach, a ja zmykam do kolejnego zadania. Cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.